Idę zobaczyć, co robią te pedały. Ja pierdolę, czemu jest noc, pewnie nie płacą za prąd. To ty mi okradłeś skarbonkę, jak miałem 2 lata, teraz ci zaparkuję w dupie. No weź mi tą piłkę, nie podstawiaj mi dupy i tak cię nie wyrucham. WhatsApp. Co tu robisz, białasie, miałeś być pod latarnią. Wiem, ale mało klientów. Kutasie, chodź tu. Siema Jędreczku, moja stara się zaćpała i maluje na dzielni, a ty musisz to zamalować. Masz to gówno w sprayu i rusz tą wyjebaną dupę. Jak chcesz, to się sztachnij, daj niezłego kopa. Dawaj tą piłkę Pałacu Kultury. I rusz swoją dupę, bo znowu cię w nią wyrucham. Ty poprowadzisz mojego malucha 126 P. Uważaj, dopiero co go zajebałem. I ma być w tym samym stanie, bo ciebie wyrucham w twój i tak wyruchany odbyt. Nie wal w chuja, nie walę, ty mi walisz, a mi twoja stara. Ta może kurwa frytki do tego, tak z keczupem. Moja babcia na wózku inwalidzkim szybciej jedzie. Jak w młodości dużo sobie waliła, to teraz szybko obraca kołami. Zaraz będziemy na miejscu, masz to ładnie zamalować, uczyłem cię wczoraj pisać. No a ja za to zabiłem ci ojca. A ja myślałem, że jeszcze nie wrócił ze sklepu. Okej, jesteśmy, patrz jak to robi babka kiepska. Ruchałem kota. Lepsze gówno wpuszczam do kibla. Teraz ja lecę namalować czarno-białe zdjęcie. Podobne do mojej starej, ale ta jest ładniejsza, przynajmniej nie widać jej twarzy. Co chcesz, masz sztachnij się, ulży ci. Mój stary bije bezdomne koty. W końcu teraz jedź ty stara ci po na ulicę, obije ci mordę 12/4. Dobra, nie pierdol, bo ci się rodzina powiększy. Będę pierdolił ile będę chciał moją starą i chuj ci do tego. Dobra, ja też ją pierdolę. Dobrze, że lubi z połykiem. Gdzie ty kurwa jedziesz, świniojebco? Sprawdzam, czy są klienci pod latarnią, później będą cię jebać, teraz jedź gdzie masz jechać. Dobra, zamknij się już, bo masz ryj jak podeszwa. Wiem, mam to po mamie, a moja mama ma ryj jak ruski nie wypał. Czemu? Bo jeździła w ruskim czołgu. Aha, moja jedynie jeździła polonezem po pijaku. Wiem, to u was rodzinne. Dobra, zamknij mordę, bo utnę ci łeb i nasikam do szyi.
Widzisz koczkodanie zajebane, tu masz kolejne, zamaluj to swoim gównem. Smoke bije bezdomne koty. Ożule spod śmietnika, ciekawe czy mają wódkę. Co chcecie to chodźcie. Chuj dupa cycki. Kurwa teraz będę musiał skakać, a dupa mnie boli. Co mama was nie uczyła skakać, przecież codziennie skaczę na tatusiu. Ale trudno, inni skaczą lepiej, inni gorzej. Znowu trzeba skakać po tym wczorajszym burrito miałem taką laksę na kiblu, że jak srałem nic nie widziałem, a wy myśleliście, że co, że ktoś mnie przeleciał nie w tym tygodniu. Biją mnie w domu. Dalej białasie. Chcecie powąchać, szybciej zadowolicie klientów. Od razu biegną do pracy, chyba założę swoją firmę, spuść mi się na twarz spółka zo. Jak jedziesz kurwa babciu? Patrz, twoja mama wraca z pracy, jest bardzo zmęczona, to niech się lepiej poczuje, bo wieczorem ja się nią zajmę, jest moja kolej dzisiaj gratis, to super, też wpadnę. Im więcej tym weselej. Dobra, zjebie genetyczny dzisiaj o 20 przyjdź w stringach, przynieś tanie wino z Biedronki, te z wyższej półki białe czy czerwone, zresztą wybiorę sam. Dobra, przyjdź z winiaczem.